Dziś podzielę się z Tobą bardzo fajnym makijażowym trikiem, który może wykonać każda kobieta, nawet taka jak ja, która nie jestem wizażystką, nie jestem makijażystką każdego dnia, jednak mimo wszystko można, śmie- żart, pół żartem, pół serio, ale śmieję się, że robię się na milion. To znaczy stosuję pewne triki makijażowe, które bardzo się sprawdzają w życiu codziennym, czyli nie wymagają dużego nakładu czasu, bo nie, żadna z nas, kobiet, prawdopodobnie nie ma za bardzo dużo czasu, żeby stać rano godzinami przed lustrem, czyli ani dużo czasu, ani dużo wysiłku, ani dużo też umiejętności. Zobaczysz, że nawet nie umiejąc się malować, będziesz w stanie ten trik wykonać, czyli tak się pomalować. Ja nazywam się Dorota Ożóg i witam na moim kanale, na którym dzielę się tym, co umiem, tym, co wiem, tym, co mi pomaga, tym, dzięki czemu lekko, łatwo i przyjemnie wyglądam dobrze. I wszystko, co tutaj zobaczysz, możesz zastosować w swojej łazience, w swoim makijażu. Natomiast jeśli okaże się, że kosmetyki, którymi to zrobisz, się nie sprawdzą, <laughs> w sensie nie uzyskasz takiego fajnego efektu, to zapraszam, bo kosmetyki, którymi to robię, są również w mojej ofercie, czyli możesz po nie sięgnąć, zwracając się do mnie. Od ośmiu lat ich używam, bo zauważyłam, że nie muszę umieć się malować, a zawsze pięknie nimi wychodzi i to się dzieje naprawdę. Każda kobieta, która nie umie się malować, a zacznie się malować tymi kosmetykami, e, okazuje się, że potrafi zrobić się na milion. Więc e, tym bardziej zapraszam wszystkie te z Was dziewczyny, które, dla których makijaż jest właśnie jakimś wyzwaniem. E, przechodzę więc e, do, do makijażu. Podepnę włosy i już, e, i już wracam, <laughs> żeby było wszystko dobrze widać. To jest bardzo, bardzo ważne. E, kochana, więc najpierw e, wyrównam koloryt swojej skóry. E, a ten trik, którym, który, może tak być, <laughs> którym się podzielę, e, będzie na oku. E, tylko że zanim przejdę do oka, to pozwól, że wyrównam koloryt swojej skóry. Zobaczysz też mm, akurat e, w międzyczasie, jak fajnie można to zrobić, lekko, łatwo i przyjemnie. Gdy się ma krem wyrównujący koloryt skóry, tak zwany krem C C. C C. C C. <laughs> Moja buzia już zaczęła bardziej promienieć. O, no co tu mi się podziało? Nie da się jednak przypiąć. <laughs> Tak zwana wpadka internetowa. E, moja buzia już ma bardziej wyrównany koloryt skóry. E, ja lubię sobie stosować jeszcze drugi krok, a szczególnie mm, dziękuję za obserwację. Już widzę, że ktoś, ktoś mnie polubił, jak miło. <laughs> Wszyscy w życiu potrzebujemy miłości innych. Wszyscy lubimy się w, e, przeglądać w oczach innych, pełnych miłości, więc dziękuję za wszystkie nowe obserwacje. E, kochani, więc e, ja bardzo lubię nakładać też krok drugi, czyli um, taki puder um, sypki, który jeszcze fajniej, bo tak w sposób taki bardzo satynowy, satynowe wykończenie daje, takie jedwabiste, e, daje właśnie takie, mm, takie mm, wykończenie, ale to nie jest chyba dobre słowo. Szukam słowa. Taką powłokę jedwabistą, że buzia jest taka mięciutenieńka. E, dzieje się to dlatego, że ten puder ma w sobie mm, olej słonecznikowy, czyli buzia jest po nim mięciuteńka, nawilżona, gładziutka. A też właśnie daje lekką kolorystykę, więc, e, więc jednocześnie sobie wygładzam e, skórę e, kolorystycznie. E, jak widzisz, już to zrobiłam <laughs> w ciągu pół minutki, więc e, absolutnie dla każdej kobiety jest to do zrobienia, mm, nawet tej, która się bardzo, bardzo rano spieszy, a, a nawet tej, która się spieszy i jeszcze nie potrafi się malować. <laughs> Więc tak, przechodzę do makijażu oka. Ja mam takie zestawienie tutaj cieni. Nałożę paluszkiem cień, który, którym mm, też nie trzeba umieć się malować. Paluszkiem można go sobie wklepać. Dziękuję za serduszka. Znów ktoś mnie pokochał, jak miło. <laughs> Mam tutaj lusterko, ale chyba go sobie potrzebuję troszkę. O, teraz lepiej. Paluszkiem najlepiej tym serdecznym. On jest mięciutenieńki. I wklepuję. E, wklepuję tak wyżej, jak widzisz, czyli nie tylko tu, gdzie jest ruchoma powieka, ale też tu praktycznie pod łuk brwiowy. I tak rozklepuję jakby. Ojej, ile miłości po drugiej stronie. Dziękuję, jak miło. <laughs> Ile miłości. <laughs> Kochani, więc e, i teraz jest ten manewr, który, jak wspomniałam, ale się powtórzę, bo to ważne. Nie trzeba umieć, <laughs> nie trzeba stać przed lustrem <laughs> godzinami. E, trzeba, trzeba, ale trzeba spróbować. Trzeba spróbować to zrobić, e, żeby się przekonać, że naprawdę nie trzeba stać godzinami przed lustrem i że naprawdę nie trzeba umieć. Dobrze jest mieć taki pędzelek. Większość kobiet gdzieś tam takie pędzelki ma. Ja używam takiego, który ma z jednej strony właśnie to, czego potrzebujemy dzisiaj, a z drugiej strony jeszcze jest taki, taka szczoteczka, e, więc e, dwa w jednym. I nakładam sobie pędzelek na, mam taki przygotowany brązowy cień. I tym brązowym cieniem, co robię? Zaraz zobaczysz, jaki będzie fajny efekt. Nakładam wzdłuż linii rzęs. Coś mi się tu podziało? O już. O, za dużo nałożyłam. Dobrze jest po nałożeniu troszeczkę strzepać nadmiar. Nakładam wzdłuż linii rzęs. Brązowy cień. Mogę tenże brązowy cień nałożyć również e, po, po linii rzęs, po linii rzęs na dolnej. O. I popatrz, co się fajnego podziało. To jeszcze nic, bo jeszcze przecież nie mam e, wytuszowanych rzęs. Więc wytuszuję, żeby można było... Oczywiście kolorem można dowolnym. Ja wybrałam brązowy, bo ja bardzo, bardzo lubię takie naturalne, <clears throat> totalnie e, wykończenia. Natomiast można sobie no dowolnym, można szaleć. <laughs> Jak ktoś lubi szaleć. <laughs> Więc tuszuję.
I też na dole troszeczkę, ale nie przyciskam za mocno, żeby nie było tego widać. Efekt jest bardzo, bardzo naturalny. Jak widzisz, moje oko <laughs> jest totalnie powiększone. <laughs> Nie, po prostu jest, <laughs> jaka różnica, to jest szok. Nie, to jest szok, a jeszcze, e, Boże, wygląda jakbym miała dwie twarze. E, jeszcze zrobimy sobie policzek. Mm, uniesiemy policzek, dodam makijaż ust już za chwileczkę, już za momencik, e, ale pozostanę chwilkę, żeby właśnie było dokładnie widać, jaka jest różnica, a praktycznie nic nie zrobiłam. Praktycznie nic nie zrobiłam. To jest niesamowite, więc nie trzeba umieć, nie trzeba być makijażystką. Można, każda, każda z nas może taki makijaż wykonać. Za chwileczkę, jeśli Cię to interesuje, będziesz mogła też zobaczyć e, makijaż, e, mm, makijaż policzka, e, też nałożę coś na usta. Ale chyba, e, chyba powinnam pomalować drugą stronę, czy nie? <laughs> O jeny. I dół. Fajne to jest w efekcie, e, szczególnie dlatego, że jakby no tak zagęszcza się linia rzęs i nie jest to takie mm, mocne i ordynarne. Ciągle pozostajemy naturalne. Mhm. Ok, więc możemy przejść śmiało do policzka. Widzę, że ciągle dołączacie, jest mi bardzo miło, zapraszam. Każdego dnia dzielę się Tym, co wiem, tym, co gdzieś tam mi się sprawdza, ale też dzielę się też kosmetykami, które pokochałam od ośmiu lat, osiem lat temu, gdy moja skóra była w koszmarnym stanie, miałam pękające naczynka, piekące policzki, nic mi nie pomagało. Zaczęłam stosować świadomą pięciokrokową pielęgnację, dzięki której moja skóra zaczęła wracać do równowagi. E, zaczęłam wtedy też em, próbować e, kosmetyków kolorowych tej firmy e, i <laughs> okazało się, że czuję się w nich wyśmienicie, że e, nic się nie, nie roluje, nic nie spływa, wszystko jest pięknie naturalne, nic nie widać, e, że jestem osypana na wierzchu. E, Więc zaczęłam po prostu się nimi malować i czuć z tym dobrze. Dzielę się więc, bo może któraś z Was, dziewczyny, też tego potrzebuje. Teraz nakładam policzek lekkim półłuczkiem. Nałożyłam bronzer. Ja pomagam też moim klientkom zestawić takie paletki. To są paletki, gdzie są, można skomponować zestawień, zestaw cieni, zestaw też różu, rozświetlacza i bronzera. Teraz nakładam róż w ten sposób. Często pokazuję ten sposób nakładania właśnie różu, rozświetlacza i bronzera, bo się świetnie sprawdza dla kobiet, które się spieszą, które nie mają czasu stać, wklepywać e, i też które nie za bardzo chcą na to czas poświęcać. Teraz nałożę jeszcze różyk i już przechodzimy do makijażu oka. E, ust. <laughs> Ust. Ust. Wiele kobiet różu nie używa, a od ośmiu lat, odkąd pomagam kobietom właśnie dobrać sobie róż, to wiele kobiet zaczęło używać róż i okazuje się, że zaczynamy to lubić, bo w różu nasza buzia jest bardziej promienna, bardziej taka zdrowa, więc polecam bardzo stosowanie różu. No, trzeba wiedzieć, jaki kolor różu dla, do jakiego typu urody, więc jeśli masz z tym wyzwanie, śmiało możesz do mnie też napisać. Rozświetliłam tylko jeszcze okolice ust. Ja sobie lubię jeszcze takim pędzlem dużym, dużym, dużym e, wszystko ładnie jeszcze rozmiksować jakby. Nie zapominamy o dekolcie. E, no i makijaż ust. E, dzisiaj sobie nałożę coś e, mocniejszego. Będzie to e, szminka Boho Plum.
Wiele kobiet nie używa konturówki. Ja bardzo mocno zachęcam, szczególnie jeśli jesteśmy w dojrzałym wieku, kiedy mm, no, kontury ust gdzieś tam e, troszeczkę za, bywa, że zanikają. E, podkreślenie konturów daje takie uwypuklenie ust. Tada! Może przybliżę, żeby było mm, bardziej widać. Akurat mamy taki, mm, taką możliwość, żeby przypomnieć, że tutaj jedyną rzeczą, o której warto pamiętać, jest, żeby nigdy nie zakańczać tego nałożenia tego cienia w taki sposób, żeby było jakby linią w dół, tylko zawsze linią do góry, ponieważ ma to efekt do wrażenia ogólnego, ostatecznego, że powieka nie jest opadająca. Jak widzisz, już się zmienił, zmieniło to wrażenie. I tutaj tak samo. Do góry, ku górze. Ku górze. I już jest dobrze. Całuję, pozdrawiam. Jeśli któraś z Was, dziewczyny, chciałaby się ze mną skontaktować w kwestii omówienia, co dla Was, jak dla Was, to zachęcam śmiało. A może któraś z Was chciałaby poznać markę, z którą współpracuję, kosmetyki, których od ośmiu lat używam, które mi wyleczyły moją skórę. Może Ty też tego potrzebujesz, a może potrzebujesz pomocy w doborze zestawu do makijażu. To jestem dla Ciebie, śmiało zapraszam. Wszystkiego co najlepsze, dobrego dnia. Pa!